Dzień dobry, moi drodzy. Grzecznie zjedliśmy całe śniadanie, więc teraz czas na nagrodę. <laughs> W momencie, kiedy zdobywa się jakiś szczyt, pada pytanie, czy warto. My jednogłośnie możemy odpowiedzieć, że warto przejść się tutaj na spacer, żeby zobaczyć całą perspektywę miasta. Dzień dobry, moi drodzy. Zdecydowanie lepsza pogoda, bo poza tym, że słońce, to robi się gorąco, bo to ono w sumie wygoniło nas z łóżka. Noc naprawdę rześka, ale poranek już przyjemny. Zdałem też sobie sprawę, że dawno nie pokazywałem Wam naszej magicznej zaparzarki. <laughs> Właśnie tutaj zrobiła się zielona herbatka z pigwą i wędruje do kubka. W ekspresowym tempie się przelewa i będzie pysznie. Na śniadanko, jak widzicie, bułeczki, tutaj z serkiem i oliwkami, tutaj z żółtym serem i pomidorem. A Iza wybrała dzisiaj wersję bardziej południową, czyli owoce. Do tego zaraz przełożę jej jogurt. No i herbatka też oczywiście się znajdzie. Zbieramy siły, zajadamy się i ruszamy zwiedzać Materę. Część druga, ta bardziej górska, ta bardziej taka, mm, powiedziałbym, do eksploracji wnętrza starych pomieszczeń. Grzecznie zjedliśmy całe śniadanie, więc teraz czas na nagrodę. <laughs> A znalazłem wczoraj coś takiego, bomboniera Magnuma. Jedliście kiedyś coś takiego? A zaraz wam powiemy, czy jest tak pyszne, jak wygląda. No to prezentacja produktu. <laughs> I to nie jest reklama, od razu informujemy. Ale się rozsypała ta bombonieruszka. No to smakuj. Przecież to dla ciebie.
Czego ja mam smakować, to jest na pewno zimne.
No bo lody. W środku wygląda tak. A jak smakuje? Jak Magnum? Czekaj, ja też spróbuję.
Jak lód śmietankowy. Taki...
Czekolada jest jak na Magnumie.
Mhm, tak.
Czekolada magnumowa, ale środek faktycznie on ginie tak.
Mhm.
Jest taki jak lody z pudełka. Mm, opakowanie jest ładniejsze, ale jak już widzicie, jest też porozrzucane. I
A to może przez nas, bo podczas transportu.
jak ktoś lubi Magnuma, to spoko, bo czekolada naprawdę dobra. Ale ten środek mógłby być bardziej waniliowy.
Ja os- tak. Ostatnio jadłam Nutella lody. Polecam, są lepsze.
Za chwilę ruszamy dalej. To zostawiamy nasz zestawik na tym parkingu. To już drugi dzień. Trochę kamperków dojechało, troszkę odjechało.
Także cały czas rotacja pełna, jeśli chodzi o ten parking, czyli zdecydowanie cieplej niż wczoraj, więc można spokojnie w bluzie iść. Dzwony, które biły już od siódmej rana, ale wcześniej przygrywały piękną muzyczkę, ale nie rozszyfrowałem jej tym razem, <laughs> bo czasem w Polsce się udaje nawet zanucić jakąś kościelną melodię. Tak tutaj teraz po prostu nawołują do tego, żeby przyjść do kościoła. Ale my do kościoła nie idziemy, tylko idziemy na górę, żeby z zupełnie innej perspektywy zobaczyć jedno z najstarszych miast świata i wam to pokazać. Dotarliśmy do centrum. Tutaj wczoraj, można powiedzieć, że kończyliśmy naszą przygodę pod tym kościołem. A teraz jeszcze, zanim wyruszymy, chcielibyśmy się napić kawki. Więc szukamy jakiejś kawiarni. Pijemy espresso macchiato, cappuccino i lecimy dalej. Nie rób fu, bo tak pachnie obiad <laughs> w Sassi. Czuć takie niedzielne obiadki, chociaż trzeba pamiętać, że Włosi co do zasady nie gotują często. Znaczy wolą wychodzić na miasto albo kupować dania i przynosić do domu i wtedy jeść razem z rodziną, bo to akurat kultywują, więc myślę, że dzisiaj w niedzielę może też gotują, jak u nas taki niedzielny obiad, rosołek i schaboszczak. A zjadłbym, zjadł. Albo wiecie co bym zjadł? Kluski śląskie <laughs> i z radzika z modrą kapustką. Kto zrobił się głodny na samą myśl? Niech da <laughs> łapkę do góry. No za dnia też to bardzo ładnie wygląda. Ale większość już widzieliście. Więc teraz idziemy patrzeć na inną perspektywę. Widzicie ten most tam na dole? To tam musimy zejść. Ale wysoko, co? Tam się wspinają. Nie mają siły. Bo to jednak jest kawałek. Najpierw musimy zejść w dół, żeby potem wejść tam do góry. Nie trzymając was dalej w niepewności, ruszamy z kopyta. Jak możecie zobaczyć, na moście biało-czerwony akcent. Trzeba się schylić. Tu perspektywa miasta, a tutaj mostek. Taki wiecie, uu, uu, uu. Ale chodzi. <laughs> Można sobie poskakać.
Hopsa, hopsa. Tutaj ładny strumyczek. Jakiś taki potoczek sobie płynie, <laughs> ale, ale wyrzuca. Hopa, hopa. Fajne. Nie ma w ogóle stresu, bo jakoś tak mamy coraz większe doświadczenie, jeśli chodzi o takie mostki. Fajna przygoda. Było schodzenie. To teraz coś się powspinać. Trzeba będzie zdjąć bluzę, bo już czuję, że jestem mokry. A co? Dopiero za chwilę. Po drugiej stronie, tak jak mówiłem, możecie zobaczyć, jak właśnie w takim surowym stanie, już podniszczonym wyglądały takie domy. Bo wczoraj widzieliście to w lepszym stanie, kiedy jeszcze były te wszystkie artefakty. No a tutaj po prostu jaskinia. No bo przypominam, że to miasto, te tutaj jaskinie powstawały w epoce kamienia łupanego. I pierwsze plemiona tutaj się łączyły i mieszkały. Co też jeszcze wczoraj doczytałem i też ważne, ci ludzie tutaj bardzo właśnie byli ze sobą zżyci. To były takie mm, niby mała, mała mieścina, ale w tym swoim takim gronie ci ludzie bardzo mocno się trzymali pomimo tych niewygód, tych chorób i niedoskonałości życia codziennego. Radzili sobie, byli przy sobie i sobie nawzajem pomagali. Tutaj kolejne takie właśnie wydrążone pomieszczenie, w którym kiedyś mieszkali. Niby kościoły otwarte dla wszystkich, a jednak zakratowane i jeszcze do tego zabezpieczone kłódką. A końcówka niczym zdobycie wielkiego szczytu. Piękna rampa i zobaczcie, uuu, do góry. W momencie, kiedy zdobywa się jakiś szczyt, pada pytanie, czy warto. My jednogłośnie możemy odpowiedzieć, że warto przejść się tutaj na spacer, żeby zobaczyć całą perspektywę miasta. Wy, jeśli nie chcecie, nie możecie lub nie macie ochoty, no to oglądajcie teraz, bo macie to bez żadnego wysiłku.
I sami przyznajcie, że widok jest piękny. No ale jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda z drugiej strony. A, i tam można wjechać, w razie czego, tu można wjechać bezpośrednio samochodem. Gdyby ktoś nie miał ochoty na spacer, może sobie skrócić swoje męki. <laughs> Chociaż naprawdę fajnie się tutaj wchodzi, fajne widoczki. Chociaż i trasa nie jest jakaś taka naprawdę bardzo mocno wymagająca. No i kilometr osiemdziesiąt z tego, co widzieliśmy na samym początku. Tutaj, moi drodzy, możecie zobaczyć właśnie zdecydowaną różnicę pomiędzy starą częścią miasta, tą najstarszą, a tą trochę młodszą. Tutaj widać, że w tej skale są tylko drzwi, czyli to, co yy, mówiliśmy. Drzwi, małe okienko jako wentylacja i to wszystko. De facto jeszcze odpływ na wodę, w sumie wpływ do głównego zbiornika. A później, jak już teraz możecie zobaczyć, zmienia się od razu to budownictwo, czyli większa część tego domu znajduje się przed samą skałą, no a dalsza jej część już w skałach, bo taka metoda budownictwa właśnie tutaj występowała. Wróciliśmy do ścisłego centrum. Teraz idziemy na kawę, bo jak wiecie, przed podróżą na niej nie byliśmy. Nie trafiliśmy na kafeterię, która jest w słońcu, bo w cieniu teraz, kiedy jesteśmy tacy trochę przepoceni, jest spoczko, ale w słońcu jest bellissimo, <laughs> chciałoby się powiedzieć. No dobrze, podsumowując naszą wizytę, pamiętajcie, że warto. Droga naprawdę nie jest jakoś bardzo wymagająca i straszna. Można ją spokojnie przejść nawet z dziećmi, bo takie na trasie mieliśmy. A teraz chodźcie razem z nami na pyszną kawkę, bo chyba na nią zasłużyliśmy. Kawka wypita, ale długo szukaliśmy odpowiedniego miejsca, <laughs> bo nawet znaleźliśmy coś w słońcu, ale obsługa tam była poniżej krytyki. Nieważne. Jeszcze dla chętnych zwiedzanie zamku w Materze, jeśli mielibyście taką potrzebę i ochotę. My sobie odpuszczamy, oglądamy z zewnątrz i kierujemy się do naszej przyczepki. Tam przygotujemy sobie obiad. Dzisiaj gnocchi z sosem pomidorowym, cieciorką i chyba jeszcze fasolka. Także będzie się działo w naszym jednym garnku. Najlepsze potrawy w van life'ie to jednogarnkowe, bo jest najmniej zmywania.
A poza tym bardzo przyjemna mieścina. Jeszcze raz gorąco i serdecznie polecamy. Ale czas ruszać dalej. Bardziej na zachód, na tą część, gdzie, którą wszyscy bardziej się zachwycają, bardziej też górzystą. I dlatego musimy rozsądnie dobrać trasę, bo nie wszędzie będziemy w stanie dojechać. Woda za moment będzie się gotowała. Gnocchi już czeka. Muszę pokroić tą mozzarellkę. Do tego będzie taka passata pomidorowa, pesto pomidorowe, czerwone, cieciorka i fasola. Jak ugotuje się gnocchi, wylewamy wodę, dodajemy resztę, podgrzewamy. Mozzarellka pokrojona. Gnocchi już wypłynęło, więc jeszcze sześćdziesiąt sekund. No i będziemy pomału kończyć. I można powiedzieć, że nasza wariacja dania włoskiego jest gotowa. Ser mozzarella, zobaczcie, jak się pięknie ciągnie. Och, to będzie bardzo pyszne serowe danie. Może <laughs> trochę sera za dużo, no ale kto nie lubi sera w daniu? Dobra, nakładamy i jemy. A Wam wszystkim również życzymy smacznego. Miałem się włączyć, kiedy będziemy dalej ruszać, zwiedzać Włochy, ale po obiedzie zrobiło nam się tak cieplutko, błogo i stwierdziliśmy, że w weekend nie lubimy za bardzo się przemieszczać, weekend lubimy spędzać w jednym miejscu. No i tak też się stało. Zostaliśmy na tym samym parkingu i dzisiaj już nigdzie się nie ruszamy. Weźmiemy sobie kąpiel, poczytamy książkę, może coś obejrzymy, a z Wami zobaczymy się już jutro.